Moje refleksje, moje oceny natury ogólnej dotyczące stosunków ukraińsko-polskich, ale to nie wszystko. Otóż od kilku tygodni wyszykowali nam jeszcze większą tragedię. Premierem rządu polskiego został Donald Tusk, dla którego Polska to nienormalność. Marszałkiem Sejmu został Szymon Hołownia, który domagał się, żeby Niemcy w ramach reparacji dla Polski uzbroili Ukrainę. Ministrem obrony został Władysław Kosiniak-Kamysz, który w kwietniu, czyli dosłownie w miesiąc po wybuchu wojny na wschodzie, na Kongresie Europejskich Samorządowców w Mikołajkach wypowiedział się za utworzeniem Unii Polsko-Ukraińskiej, czyli Ukropol. Nawiasem mówiąc, termin Ukropol został po raz pierwszy na naszym tutaj rynku politycznym rzucony przez Jacka Kuronia. No ale do tego już nie będziemy wracać. I wreszcie ministrem sprawiedliwości i prokuratorem generalnym został Adam Bodnar, który jako rzecznik praw obywatelskich zapisał się następującą wypowiedzią. Naród polski uczestniczył w realizowaniu Holokaustu. I później postulował, aby ukraińscy przesiedleńcy mieli prawo głosu w wyborach. Ministrem kultury i dziedzictwa narodowego został Bartłomiej Sienkiewicz, który zdradził w restauracji Sowa i Przyjaciele, że był członkiem rządu państwa teoretycznego o programie H, dwie gwiazdki, dupa i kamieni kupa. Jeszcze większe nieszczęście przytrafiło nam się w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, w dyplomacji. Otóż Radek Sikorski, i w książce go też nazywam Radek Applebaum Sikorski, pierwszą swoją wizytę złożył w Kijowie i już w Kijowie zapowiedział, że będzie, tak jak jego poprzednik na tym urzędzie, sługą narodu ukraińskiego. I wreszcie mamy przewodniczącego Komisji Spraw Zagranicznych Sejmu, Paweł Kowal, który sprzeciwił się w przeszłości, sprzeciwił się jakiemukolwiek upamiętnianiu ofiar rzezi wołyńskiej. Inna jego wypowiedź, też świadcząca o profilu politycznym tego człowieka i o pochodzeniu etnicznym. Ukraińcy muszą dojrzeć do samooceny, tak jak Polacy dojrzeli do samooceny w Jedwabnem. Oraz, to już jest wypowiedź z ostatnich dni, dla mnie nie ma Rozróżnienia między Polską, pomiędzy interesem Polski i Ukrainy. I wreszcie bardzo dobry wynik w wyborach, ostatnich wyborach do Sejmu osiągnął Marek Sawicki, autor pomysłu wykupienia przez państwo, oczywiście od działaczy PSL, i wyremontowania na koszt państwa polskiego, wydaje się, że przez firmy należące do działaczy PSL, 200 tysięcy opuszczonych chłopskich chałup i przekazania ich ukraińskim przesiedleńcom. Taki sam wynik w wyborach w Wałbrzychu osiągnął Michał Dworczyk, którego ja podaję jego właściwe nazwisko, Michał Dworczuk, który w rządzie Morawieckiego pełnił różne funkcje, ale generalnie była to funkcja ministra do spraw ukrainizacji Polski. I wreszcie pytanie, a kto obejmie w 2025 roku Belweder? Na Ukrainie nie pieścili się z tubylcami i prezydentem zrobili komika. To czy u nas nie zrobią prezydentem Rzeczypospolitej konferencjera? Otóż zauważamy jedną rzecz, że jakby nagle deus ex machina dowiadujemy się, że wśród polskich polityków jest bardzo dużo polityków pochodzenia ukraińskiego. Zabrania nam się mówić i pisać o tym, jakiej narodowości są politycy. Robi to już od 30 lat Gazeta Wyborcza, która wszelkie pytania i rozważania o etnicznych i rodzinnych korzeniach uznaje za ohydne grzebanie w życiorysach. A wszystko po to, aby nie wyszło na jaw porażająca prawda o tym, kto w Polsce rządzi. Właśnie z powodów takich, że stanowiska tyczące Ukrainy są obsadzane w polskich urzędach osobnikami pochodzenia ukraińskiego, to z takich powodów doszło do rzeczy w mojej ocenie niesamowitej, gdzie w Instytucie Pamięci Narodowej. Otóż Instytut Pamięci Narodowej nie osądził, a właściwie pion śledczy, bo taki pion jest śledczy, Instytut Pamięci Narodowej nie osądził ani jednego zbrodniarza UPA, a nawet wszystkich skazanych w PRL, zbrodniarzy UPA, zrehabilitował, zaliczył w poczet osób represjonowanych przez PRL ze względów politycznych. Nazwiska bojowców UPA znalazły się w opracowanym i wydanym przez IPN indeksie represjonowanych w PRL z powodów politycznych.
IPN umieścił nazwiska bojców UPA, czyli zbrodniarzy UPA, także w atlasie podziemia niepodległościowego, w którym straty UPA w walce z Wojskiem Polskim wliczono do strat polskiego podziemia. Doszło do takiej sytuacji. No i kilka jeszcze takich uwag natury ogólnej. Ukraińcy mają wpływy we wszystkich partiach politycznych w Polsce. Podaję w książce nazwiska. Zaczęło się wszystko od Lecha Kaczyńskiego. To w jego kancelarii znalazło się najwięcej właśnie Ukraińców. Dwa. Zadziwia, jak wielu Ukraińców zrobiło w Polsce polityczne kariery i wielkie majątki po roku 1989. Podaję wiele przykładów, ale tutaj nie ma czasu, żeby je powtarzać. Podam tylko dwa nazwiska. Władysław Frasyniuk. Gołodupiec nagle z dnia na dzień zostaje właścicielem wielkiej firmy transportowej, która ma, nie firma, tylko on, 300 tirów. Prawda? Kto jest najbogatszym człowiekiem w Polsce? Michał Sołowow, jak sam mówi, pochodzenia ukraińskiego. Nie mówię, bo już wcześniej wymieniłem to nazwisko, o wielkich karierach politycznych Ukraińców, Polaków pochodzenia ukraińskiego. Wymieniłem Siemoniak, o Siemoniaku nie powiedziałem, były minister obrony narodowej w rządach Platformy Obywatelskiej, który dzisiaj został koordynatorem służb specjalnych. A gdy był pan Siemoniak, gdy został ministrem spraw, przepraszam, obrony narodowej, to oficjalnie pisano o tym, że jest aktywnym działaczem Związku Ukraińców w Polsce. I będąc ministrem, jaką doktrynę obronną prezentował? Ona się streszczała w takich słowach. Po co Polsce armia, kiedy mamy armię ukraińską?